Dzień dobry. Rady dla wszystkich pań, a szczególnie tych bardzo ładnych i atrakcyjnych, żeby nie pokazywały za dużo. <laughs> No więc to jest film dla wszystkich pań. Cóż się okazuje? No, byłem na karnawale, więc trzeba podsumować. Byłem na karnawale na Maderze i tam przeróżne panie, skąpo ubrane, skąpo, skąpo ubrane, no, pokazywały wiele. Dla mnie uważam, że zbyt wiele. Oczywiście ja jestem zadowolony. Ja bardzo mi się to podobało. Piękne kwiaty stworzone przez Boga. Ale dla tych kobiet to jest problem, bo nie tylko ja to oglądałem, ja się staram daleko, nie myśleć zbyt daleko, tak? Czyli jak widzę piękną kobietę, to mam radość, że widzę piękną kobietę i jeśli ona jest nieskąpo ubrana, to ja dalej miło to odczuwam. Jakby to powiedzieć, normalnie jestem zbudowany w głowie też. Ale dla kobiety jest to problem, ponieważ ja nie posuwam w myślach zbyt daleko. Jeśli szatan mi mówi, słuchaj, a jakbyś tak był, spotkał tą kobietę gdzieś tam, coś tam, co byś sobie wykombinował, to ja wiem, że to są myśli szatańskie i ja to odrzucam. Czyli ja widzę piękny kwiat, piękną kobietę, kończę w tym miejscu z, z pomysłami. Ale nie wszyscy potrafią to zrobić, jeśli chodzi szczególnie o mężczyzn, tak? Więc kobieta, kobiety są na tyle czasami nieroztropne, że publikują swoje zdjęcia z plaży. Oczywiście są tam w kostiumach kąpielowych, co w dzisiejszych czasach jest naturalne. Ale zwróćmy uwagę, że jeszcze niecałe sto lat temu, przed drugą wojną światową, stroje kąpielowe kobiet wyglądały zupełnie inaczej. Skromniej, dalece skromniej. Były jednoczęściowe i tak dalej. No wiadomo, można sobie zobaczyć, jak to było. Natomiast dwieście lat temu kobiety na plażę były zupełnie inaczej ubrane, a generalnie rzadko chodziły. A jak już chodziły, to tak, żeby mężczyźni tego nie widzieli. Proszę zwrócić uwagę, że zakonnice dzisiaj, wchodząc na plażę, nie zdejmują habitów. One dalej są w habitach. No, to już każdy tam sobie <laughs> jak uważa. W każdym razie uważam tak. No na plaży jest mnóstwo kobiet, prawda? I one w większości są tak, no, porozbierane. <laughs> No to, jakby to powiedzieć, no każdy wie, tak? Każdy wie, co tam się dzieje na plaży. Ale pokazywanie zbyt wiele dla kobiet nie jest rzeczą dobrą, ponieważ eksponowanie biustu i różnych innych części ciała Powoduje u facetów, oczywiście problem jest facetów, że oni myślą za daleko, tak? Ale kobieta powoduje ten efekt i część tego grzechu jest przypisana kobiecie. Nawet jeśli to będzie jeden procent, że kobieta jednoprocentowo spowodowała, że facet pomyślał fatalnie i dziewięćdziesiąt dziewięć to jego problem, to jak pomnożymy to przez ilość facetów, którzy ten jeden procent dołożyli tej kobiecie, to ona ma poważny problem. No i to się kończy w naszym życiu tym, że są problemy w życiu. To znaczy problemy w rodzinie, we wszystkim, bo szatan ma prawo karać. Za każdy grzech jest kara. Jeśli kobieta powoduje, jest źródłem tego, że faceci popełniają grzechy, no to część przypisuje się to kobiecie. Nie mam pojęcia, jaka część. Nawet jeśli jeden promil, to dla kobiety jest to problem. A szczególnie jeśli ona zamieści takie filmy na, na, w internecie i oglądają to dzieci, chłopcy, mali, i to już jest tragedia dla tych kobiet. To jest tragedia dla tych kobiet, ponieważ szatan zbiera to wszystko z internetu też. Z internetu też. I ma prawo karać tą kobietę przeróżnymi historiami. No to z Księgi Hioba. Pamiętamy, że w Księdze Hioba szatan przychodził i mówił, że chce ukarać i tak dalej, i tak dalej, mimo iż Hiob nie zawinił. Natomiast w sytuacjach dzisiejszych, jeśli my popełniamy złe historie, to, no to mamy aferę, straszną aferę. To znaczy to dotyka naszej rodziny, naszych najbliższych, naszych dzieci. To wszystko tak jest. To wszystko jest, są naczynia połączone. W wyniku czego sugeruję wszystkim paniom zachować jak najdalej posuniętą skromność. E, przypominam, że zakonnice, to różnica między zwykłą kobietą a zakonnicą jest, nie ma żadnej. Wszyscy chcą do nieba. Zakonnica decyduje się mieć habit, e, nakrycie głowy. Każdy sobie musi przemyśleć. To znaczy taki jeden z panów powiedział tak: lepiej się przygotować do przejścia na tamtą stronę, niż szukać dobrego miejsca na palniku. Szukać dobrego miejsca na palniku. Ja nie chcę. Ja nie chcę szukać dobrego miejsca na palniku i sugeruję tym paniom, że na tym palniku też jest niedobrze. Więc nie warto robić y, niepotrzebnych rzeczy, tak? Y, no, no na pewno nie warto publikować zdjęć z plaży, nie warto publikować zdjęć, które podkreślają urodę kobiecą. No zdecydowanie nie warto. No chyba że ona jest całkowicie ubrana, to jest cacy. No ale rzadko są ubrane. <laughs> Ja to lubię. <laughs> Mnie się to podoba. <laughs> Ja jestem stworzony do raju.
I jak widzę nagą kobietę, to mnie się to podoba. Ja blokuję dalsze myślenie, tak? Czyli spostrzegam nagą kobietę jako przecudowny kwiat Boga. Bo taka jest prawda. Ja jestem stworzony do raju. <laughs> Ja w raju nie byli ubrani. Ale proszę pamiętać, że rzadko który facet wie, że nie należy myśleć dalej. Więc kobieta, która eksponuje swoje części ciała w takich wielkich szpilach, <laughs> no to niestety, ale kobieta ma problem, ponieważ większość facetów nie potrafi się zatrzymać i zaczyna myśleć dalej, co on by zrobił z tą kobietą, gdyby on tam był w lesie, albo jej nie, nie było koło niej męża, albo policji dookoła, tak? Jakaś część grzechu przechodzi na kobietę, tego głupiego myślenia mężczyzn. I tu jest afera straszna, więc miłego dnia wszystkim <laughs> życzę, wszystkich darów Ducha Świętego dla nas wszystkich, abyśmy się szczęśliwie w niebie spotkali i nie musieli szukać dobrego miejsca na palniku. Dobry Boże, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Przypominam, że moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Miłego dnia wszystkim życzę.